Cześć wszystkim, moi drodzy, kim jesteśmy? Rodzimy się zazwyczaj określanym mianem tabula rasa, ale jednak w jakimś stopniu adaptujemy się do społeczeństwa z konkretnymi typami osobowości. Niektórzy mówią, że można go rozgraniczyć tylko na podstawie ekstrawertyków i introwertyków. Nie jest tak do końca, bo przecież mamy różnego rodzaju osobowości. Jest ich bardzo, bardzo dużo, a w internecie krążą testy, które mogą nam wskazać, czy bardziej jesteśmy tam, gdzie są ci po prawej, czy może ci po lewej. Dlatego dzisiaj zabawimy się trochę i odkryjemy nasze wewnętrzne jestestwo. Jesteście na to gotowi? Ja jestem i będę to robił przed wami, czyli totalnie się stanę nagi. Wystąpię dzisiaj w stroju Adama. <laughs> No to zaczynajmy. Ten odcinek będzie miał następujący format. Na początku dostajecie wy również, bo przecież to musimy się wspólnie bawić, nie jesteśmy samolubni. Dostajecie na dużym ekranie pokazane, odpowiadacie, a później ja odpowiadam, zatem żeby wcześniej nie wyskoczył z odpowiedzią, to wy będziecie mieli czas na to, żeby wypełnić owe zadanie. Zatem przechodzimy teraz z kolejnym kliknięciem. Psychologowie sugerują, że twarz, którą dostrzeżesz jako pierwszą na tym obrazku, wskazuje na pewne zmiany, których wkrótce możesz się spodziewać. Wróżbita Maciej?
Strzałka w dół.
<laughs> Jedziemy.
I pierwsze co widzisz?
Pierwsze widzę kobietę obejmującą mężczyznę. To jest moja odpowiedź. Jeśli jesteś mężczyzną i zobaczyłeś twarz dziewczyny, to znaczy, że jesteś bardzo silnie związany emocjonalnie z kobietami. Wśród nich są osoby, dzięki którym jesteś szczęśliwy, ale i takie, które działają na ciebie zupełnie przeciwnie. Potrzebujesz ich aprobaty i zanim coś zrobisz, zastanawiasz się, co one powiedzą. Chyba pora ruszyć naprzód i zastanowić się nad tym, czego ty chcesz. Skup się na sprawach, które mają dla ciebie znaczenie. Czyli jest to teoria mówiąca o tym, że sugeruje się opiniami kobiet. Taki pantofel trochę. Poczekaj. Mamo! <laughs> Nie, mówiąc szczerze, bo chciałbym, żebyśmy odpowiedzieli szczerze tak trochę jak na wariografię. Opinie kobiet bardzo dużo wnoszą i są potrzebne.
Rozumiem.
W sensie jakby sami mężczyźni rządzili światem, to byłaby tragedia, a jeżeli kobiety, to jest zupełnie inaczej.
Dobra, i teraz, żeby nie pozostawić widzów bez odpowiedzi, teraz wyświetlą się inne odpowiedzi, które...
Które wy zobaczyliście. No dobra, idziemy dalej. Czyli co następne?
Tak, w dół.
Zadanie. Które zwierzę zauważyłeś jako pierwsze na zdjęciu? Twój umysł prowadzi cię do zobaczenia rzeczy opartych na twojej osobowości, a to, co widzisz, wiele mówi o tym, kim jesteś. Zatem zobaczcie.
To zwierzę tutaj. Kot, małpa, miś. Te...
Ale no to co pierwsze zauważyłem?
No, no, no ja mówię, ciągle opisuję to samo zwierzę, bo ja nie wiem, co to jest za zwierzę. Na samym środku małe, z dwoma uszami na pomarańczowym.
Obok cukierka?
Dobrze, że ten miś nie jest powiązany z, z C H dwa tysiące dziewiętnaście. Niedźwiedź to jest.
No.
Jeśli niedźwiedź jest pierwszym zwierzęciem, które zauważyłeś, to za-, jesteś osobą zarówno potężną, jak i opiekuńczą. Miły i ciepły dla ukochanej osoby, ale możesz zniszczyć każdego, kto ośmieli się zagrozić tobie lub twojej rodzinie. Jeśli jesteś osobą, która jest bardzo świadoma swojej siły i nie zmusza innych do niczego, wolisz być sam i się cieszyć prowadzeniem własnego biznesu, dopóki ktoś niepotrzebnie ci nie dokuczy. Jeśli to zrobi, to znaczy, że wtedy uwolnisz swoje wewnętrzne zwierzę i kogoś zniszczysz. Ale to nie jest tak trochę, że ten niedźwiedź był na środku i dlatego go zobaczyłem? To tamto fajniejsze.
No.
To raczej studium przypadku ma tu większe przyłożenie aniżeli coś. A czy to się zgadza? No, wszystko jest pochlebne raczej, więc każdy powie, że tak. No wiadomo, że rzuciłbym wszystko dla rodziny.
Jesteś wiecznym sceptykiem, idźmy dalej.
Dobrze. Nie przyglądaj się, nie zastanawiaj. Powiedz, co jako pierwsze zwróciło twoją uwagę. Ten psychotest pokazuje, jaki jesteś. Drzewa. Konary drzew. To zobaczyłem jako pierwsze. Teraz już widzę, że tutaj też są usta. I najpierw rzuciły się w oczy drzewa. To znak, że nie jesteś osobą, którą można łatwo sobie podporządkować, przestawić, ustawić i dyrygować. Wiesz, czego chcesz i bronisz swoich racji. Jednocześnie martwisz się, co pomyślą o tobie inni. Na twoje zaufanie trzeba sobie zapracować. Z początku znajomości jesteś zdystansowany. Ludzie często oceniają cię jako tajemniczego i silnego człowieka. No to najbliższy opis ze wszystkich. Zaufanie raczej obdarzam dosyć sporym na początku i patrzę, jakiej kolejności ono opada. A nie, że ktoś buduje, tylko ja na początku daję kredyt zaufania i jeżeli widzę, że ktoś robi źle, no to on spada. Zobaczcie sobie i dajcie znać przede wszystkim, jak wy macie, bo to mnie bardzo ciekawi. Na razie jest to intrygujące. Czy ten kot idzie w górę, czy w dół? Dobra, raz, dwa, trzy. W górę. Idzie do mnie. Tam są, tam jest początek. Aha, ale też może być no w sumie tak. No nie, no dla mnie idzie w górę. Jest wyjaśnienie? Nie ma?
Nie, ale idzie w górę.
<laughs> Idzie w górę.
Idzie w górę, bo tam jest chyba podłoga, ja on po prostu od podłogi.
No też mi się tak wydaje. No ale z drugiej strony tam może być sufit. No po czym można więcej? Po framugach nie zobaczysz, po listwach nie zobaczysz. Po dywanie jak jest ułożony też nie zobaczysz.
Ja patrzyłem na jego ogon na przykład, no ale kot ma kurna na tyle kitę taką, no.
No nie, no non stop stojący, tak jak mój. Ogon.
Przecież mam wrażenie, że ma taką lekkość po tej łapie, jakby miał zejść w dół, a nie iść do góry.
To prawda. Tak jakby mu opadała.
Tak jakby szykował się na to,
Na, ale że ona tak mimowolnie G zero, jeden G i szt.
idzie i szuka dalej.
No to kiedyś był najbardziej sławetny test, jakiego koloru jest sukienka. I to jest niesamowite. Siedzę z typem i on mówi, że ta sukienka jest niebieska, a ja mówię, że jest złota. Siedzimy i patrzymy się w ten sam ekran. Aż znajdę.
No to, no, pokaż.
I to jest niesamowite.
Jakiego koloru jest sukienka?
Tak, jakiego koloru jest sukienka? Ale nie, nie możesz patrzeć. Ja ci muszę pokazać ode mnie, bo jeżeli odpalisz, to one są różne. Ja ci pokażę tutaj. I to jest, to jest najbardziej roz, rozwaja, rozwalające. Proszę. Jakiego koloru jest sukienka? Moi drodzy, to jest to, o czym mówiłem. Zobaczcie. No.
Nie, no jest niebieska.
<laughs> Przestań gadać, durnoty.
No niebieska jest ta sukienka. Ale ty mnie ściemniasz.
Obróć.
Czy ten test polega na tym, że się kogoś ściemnia?
Przy, przyrzekam na twoje życie. Obróć. I jakiego jest koloru?
No i jest niebieskawa.
No to, to jest dla mnie niewytłumaczalne. Przyrzekam, to jest niewytłumaczalne. Jeżeli ty wie...
Ale co, chodzi ci o to czarne, czy o to niebieskie?
Jakie czarne? Tu jest białe i złote.
Dobra, ty ściemniasz, kurna.
To ty!
O, obróć. Jaja sobie robisz.
Ty robisz.
Ten test polega na tym...
Przy... No co wpisz? No siedziałem kurna z typem obok. No, no, no nie mów, co widzisz? Nie, nie...
Dobra, bo sobie jaja robisz.
To nie, no powiedz szczerze.
Szczerze widzę niebieską sukienkę z czarnymi falbankami. Sukienka jest, jest mocno prześwietlona, jest tam jakieś tło bardzo jasne.
Niemożliwe to jest. Jak? Jest złota, biało, złota, biało.
Biało, złota, gdzie ty masz biały?
No jest falbanka na górze, później masz tą dużą tutaj, te plisy. I ten duży tutaj, ta koronka jest złota. Nie, no to jest, to, to ja myślę, że to już nie istnieje. Dajcie znać, co wy myślicie. Przyrzekam na wszystko, niech kanał dzisiaj zamkną i nie będzie niczego. Jak Boga kocham.
Ale przyrzeknij, że ty jaj...
Przyrzekam na wszystko.
Jak ty możesz widzieć złotą sukienkę?
A jest, jak to może być czarną?
No niebieską! To jest taki kobaltowy.
No to nie, no. I, I to jest właśnie to, na czym to polega? Czy to jest aż takie sk sk skołatanie umysłu?
Ale jak?
To już to był hit, pamiętam, kilka lat temu.
Dobra, ty jaja se robisz, kurna.
No masz, no wpiszmy sukienka, jak ją widzisz. Ciekawe, czy jest jakieś wytłumaczenie tego. Zróżnicowany sposób interpretacji barw sukienki zależy od naszych życiowych przyzwyczajeń, a konkretnie od tego, czy lubimy długo przesiadywać w nocy, czy też zarywamy, zrywamy się działania o świcie. Sowy spędzające znaczną część życia w sztucznym oświetleniu znacznie częściej postrzegają sukienkę jako niebiesko-czarną. Dlaczego? Ponieważ ich mózgi nauczyły się eliminować żółtą barwę często widywanego sztucznego światła. Z kolei przyzwyczajone do dziennego światła skowronki częściej postrzegają sukienkę jako biało-złotą. Guzik, prawda?
Ja jestem, kurna, ja jestem, tak.
Bo to ty jesteś skowron, a ja jestem sowa. To powinniśmy zupełnie inaczej.
Zgadza się, to mi inaczej grała.
Zatem doktor Bevil Conway, you are sorry, you are fucking wrong!
Bo tu jest u góry, tak? Widziałeś? Trzy obok siebie kolory.
No i po lewej jest niebie niebieska.
No dla mnie ja widzę tą, w środku.
A to w środku dla mnie jest biało-złota.
Ta w środku?
Tak, w środku. A ta po lewej jest niebiesko-czarna. Ja pierdyle, to jest naprawdę niesamowite.
No nie widziałem czegoś takiego nigdy.
To tego już nic dzisiaj nie przebije.
Cześć! No to jest naprawdę. Okazało się, że kolory na dyskusyjnym zdjęciu tak się przypadkowo zestawiły, iż dobrze korespondują z naturalnymi barwami dziennego światła.
Jaka jest naprawdę kolor tej sukienki? Ona na pewno nie jest złoto-biała.
Eee, nie, nie, ona jest naprawdę... E, chyba tak.
Kobaltowo-niebieska.
Oczywiście jest i obiektywna odpowiedź, analiza zdjęcia i wycięcie kolorów z kontekstu pozwala stwierdzić, że sukienka w rzeczywistości jest czarno-niebieska.
No.
Potwierdzają to inne zdjęcia tego samego ubrania i to jest w zdjęciu katalogowym Dress Royal Blue nałożoną przez... Mm, przez kogo to?
No to kto widzi dobrze?
Małgosię Kożuchowską.
Kto to widzi? Dobrze, ja.
No to ty widzisz tak, jak jest w rzeczywistości.
Rafał, a ty jak widzisz?
Rafał. Chu, zielo, zielo, zielona.
No ale mówiłem ci, że masz coś z wzrokiem nie tak.
<laughs> Ale wiesz, że to będzie tak, że y, połowa ludzi zobaczy taka, połowa tak?
To fajne było, dzięki.
No, nie znałeś tego?
Nie.
Co ty mówisz? Bo ja to w nocy znalazłem, wiesz?
Dobra, muszę przeklikać teraz.
Kolejne zadanie. Sprawdź, jaki masz wiek mentalny. Przypatrz się uważnie obrazkowi i policz znajdujące się na nim psy. Ich liczba wskaże twój wiek mentalny. dziesięć. <laughs> Jeden. Będę opisywał. Czarny duży. Biały mały na korpusie. Na dole jeden w lewo patrzy, drugi patrzy w prawo. Po lewej stronie w jego zadzie pięć. Tutaj w łapach sześć. No i koniec. Zobaczyłem sześć psów. Jeśli na to obrazku doliczy się, doliczyliście się sześciu psów, oznacza, że macie mentalnie od trzydziestu do czterdziestu lat. Macie staroświeckie i realistyczne podejście do życia. Wasi znajomi lubią na was polegać, ponieważ gdy coś się dzieje, zawsze służycie dobrą radą. Zdecydowanie. Niesamowite to jest. To ja wypadłem najlepiej.
Proszę?
Mentalnie najdalej. Bo zobacz, pięć psów to jest dwadzieścia pięć, trzydzieści, cztery, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, siedem. D- d- naiwni. Czy jestem taki dobry? <laughs> A gdzie jest siedem?
Też patrzyłem, nie znalazłem.
Nie ma tego siódmego. Ale moi drodzy, jeżeli ktoś z was znalazł naprawdę siódmego psa, to napiszcie. Oprócz tych, które ja wymieniłem, bo... No bo nie widzę. Nie wiem, nie widzę. Dobra, chodźmy dalej, bo to takie jak szpak w gnat. Dalej. Nie przyglądajcie się za długo. Test zadziała jedynie wtedy, gdy wskażecie pierwszą rzecz, którą udało wam się zobaczyć na obrazku. Są aż cztery. Bardzo proszę.
Kobieta mm, siedząca na fotelu i czytająca książkę.
A twarzy faceta nie widzisz?
Widzę. Te, o tym równocześnie, ale pierwszą kobietę jednak. Później faceta. No i co? No, no obrus, no to chusta, wazon, ale to ja nie wiem, czy chodziło chyba bardziej o taki całokształt. Jeżeli widzisz kobietę, w życiu kierujesz się przede wszystkim intelektem. Uwielbiasz poznawać nowe rzeczy, zwłaszcza te, które cię bardzo fascynują. Każdy twój dzień daje ci możliwości do poznania czegoś nowego. Problem w tym, że za bardzo skupiasz się na nowościach, żeby dostrzec pozostałe rzeczy, które również powinny być dla ciebie ważne.
Hu, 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 hu.
No to, że się kieruję intelektem i, i, i pragmaty, takim pragmatyzmem życiowym, to się zgodzę. Czy uwielbiam poznawać nowe rzeczy? Trochę tak i trochę nie. Czy skupiam się na nowościach? Nie. Ale pozostałe rzeczy są dla mnie równie ważne? Tak. No nie ma co ukrywać, jest to wróżenie z fusów.
Wiedziałem, że to powiesz.
To wychodzi właśnie to...
Twój sceptycyzm wrodzony.
Tak. Sceptycyzm to po prostu jest... Yy...
Sceptycyzm, no.
No, zawsze będzie przeze mnie przemawiał, bo to jest tak trochę jakbyśmy, wiesz, no nie ma co ukrywać, wychodzisz, ja ci mówię, ej, co zobaczysz? To, dobra, to dopisujemy sobie teorię wobec tego. Nie ma żadnego absolutnie potwierdzenia, bo to, co z tą sukienką, no to to jest rzeczywiście hit, że można zobaczyć i wiesz, siedzimy obok siebie, ja patrzę w ten sam ekran, nie że ci wysyłam linka nawet, tylko patrzymy dosłownie w ten sam ekran, twoja twarz blisko mojej twarzy, to jest na pewno ciekawe i przyjemne. <laughs> Ale rozwala mnie to. Autentycznie mnie to rozwala, że ktoś może zobaczyć co innego, patrzymy się w ten sam punkt. Dlatego, moi drodzy, to był taki materiał na, można powiedzieć, odstresowanie się po ciężkim dniu pracy, uczelni, szkoły, bo wiem, że takie materiały również będą potrzebne, a jednak dotyczyły troszeczkę, mam wrażenie, takiej takiej niszy, takiej sfery, o której się nie mówi i dlatego bardzo bym chciał, żebyście napisali w sekcji komentarzy najbardziej o tę sukienkę i zobaczymy, czy będzie team niebieska, czy team yy, biała. O, tak ją nazwijmy, napiszcie w komentarzach i dajcie znać, czy chcecie.
Złota.
A biała powiedziałem. Team zielona. <laughs> Jak Rafał. No, to napiszcie w komentarzu, zobaczymy, która będzie bardziej popularna. Wejdźcie na Face'a i na Instagrama i widzimy się w kolejnym materiale. Do usłyszenia, moi drodzy, do zobaczenia. Cześć! A ciekaw jestem, jakie jest tendencje.
W lutym tego roku na Twitterze pojawiło się zdjęcie, które podzieliło ludzi na dwie, nawet na trzy frakcje. Część internautów twierdzi, że sukienka w czarnej i niebieskie paski, to tak jak ja. Inni w tym, że uznają, że paski złote i białe.
To ja. A Jarosław Kaczyński.
Czarno-niebieska.